Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Witam Cię bardzo serdecznie w piątek, szóstego tygodnia wielkanocnego i w kolejnym odcinku SOS Słowa o Słowie. Dzisiaj w Słowie Bożym spotykamy się z takim ważnym doświadczeniem życia ludzkiego i też chrześcijańskiego, chociaż trudnym doświadczeniem, bo mowa dzisiaj jest o smutku. Najpierw ten smutek, takie przerażenie, może i rozczarowanie i pewnie mnóstwo różnych znaków zapytania w swojej głowie i w swoim sercu przeżywa i szuka odpowiedzi w tych zapytaniach święty Paweł, który jest w Koryncie, który pracuje, który głosi, ale to głoszenie spotyka się z oporem, z pośmiewiskiem, nawet z oskarżeniami. I bardzo Paweł w tym doświadczeniu takiego smutku, tego wszystkiego, dlaczego ludzie nie chcą nie tyle słuchać, ale też i przyjmować jedynej dobrej nowiny, nagle w nocy, nie tylko tu chodzi o porę dnia, ale pewnie i o doświadczenie jego serca, przychodzi do niego Jezus po raz drugi tak oficjalnie i mówi do niego: przestań się lękać i zacznij mówić. Przestań skupiać się tylko na tych zewnętrznych czynnikach, na zewnętrznych oporach. A rób to, co masz robić. Głoś, bo to nie jest twoje słowo. I nie czekaj nawet na efekty, na owoce, bo to ode mnie zależy. Chciałbyś tak oczywiście powiedzieć, dopowiedzieć, co usłyszał, co mógł powiedzieć Jezus Pawłowi. Bo to jest też słowo dla nas, żebyśmy się nie zniechęcali, żebyśmy się nie zasmucali nieraz, kiedy nie widzimy owoców tego, co robimy, owoców wychowania swoich dzieci, owoców jakiejś pracy, jakiegoś poświęcenia. To, w co wkładamy swoje serce, swoją miłość, swoją pasję, nie zawsze jest widoczne tu i teraz. Czasem to bardzo potrzebuje dużo, dużo czasu. Dla mnie oczywiście pomocą zawsze jest Słowo Boże i Pan Jezus, który przychodzi i widzę w tym spotkaniu Pawła również i siebie, i Pana Jezusa, który do mnie przychodzi. Z tym słowem tak bardzo kojarzy mi się taka scena, która dokonała się przed laty, kiedy miałem jechać na weekend pełen łaski. To był drugi weekend pełen łaski. Zostałem zaproszony przez ojca Adama i poszedłem wtedy do proboszcza, do przełożonego z tym pytaniem, czy mogę tam pojechać na Górę Świętej Anny z Torunia, bo zostałem poproszony też o głoszenie przez ojca Adama. I pamiętam, jak przełożony wtedy powiedział mi: no jedź, ale przecież czy ty masz w ogóle coś do powiedzenia?
To bardzo mocno mi wtedy gdzieś tak zabolało. Ktoś zakwestionował moje głoszenie, młodego wtedy księdza pełnego ambicji i tej pasji głoszenia, która po dzień dzisiejszy Bogu niech będą dzięki we mnie ciągle jest. I pamiętam właśnie, jechałem na tą górę Świętej Anny i kiedy przyjechałem, otworzyłem pierwsze czytanie, żeby przygotować się do homilii. Usłyszałem to zdanie: przestań się lękać i mów. Że to nie ludzie nas posyłają, oczywiście jesteśmy przez Kościół posyłani, żeby mówić, ale ten, który nas, mnie i ciebie, nie tylko księży, najbardziej szczególnie księży, ale każdego z nas na mocy chrztu, Pan Bóg nas posyła, uzdalnia i zaprasza, zobowiązuje wręcz, żebyśmy głosili tą jedyną dobrą nowinę, którą jest Jezus Chrystus. I to nie jest nakaz ludzki, to nie jest moje widzimisię, ale chcę głosić Ewangelię, chcę mówić o Jezusie też swoim życiem, dlatego że On do tego mnie zaprasza. Dzisiaj Jezus też mówi o smutku, kiedy zapowiada apostołom swoją mękę, ale mówi, że ten smutek przerodzi się w radość. Wręcz Jezus porównuje ten smutek i to doświadczenie, które ma spotkać apostołów i Kościół, a więc i nas, do kobiety, która rodzi, która daje życie. Że jest to cierpienie w pewnym momencie bardzo mocne. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem też jeden ze współbraci, który skrytykował mnie bardzo mocno, bo mówiłem na kazaniu, że Maryja była w ciąży. I on mówi, jak można powiedzieć, że Maryja była w ciąży, że kobieta jest w ciąży, że to jest przecież kobieta jest w stanie błogosławionym. Tak, oczywiście. My mężczyźni możemy na ten temat bardzo dużo powiedzieć, nie? My jesteśmy znawcami. Wiemy, oczywiście, to jest piękny stan, stan błogosławiony, ale to jest też również ciężki stan. Stan, który nam, mężczyznom, jest nie do wyobrażenia pewnie i pewnie nie wiem, czy byśmy byli w stanie przeżyć chociażby rodzenie. Nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. Ale Jezus mówi, ten trud, to cierpienie, ono przerodzi się za chwilę w radość, w niewymowną radość. Jezus chce nam powiedzieć, po pierwsze, ten smutek, to cierpienie, ten trud, to co w tym momencie przeżywasz, to co w tym momencie w czym się znajdujesz w tym momencie. Ja nie muszę wiedzieć, co się w twoim sercu dzieje, ale Jezus to wie. Jezus dzisiaj chce do każdego z was, do ciebie powiedzieć. Może trzymasz ten telefon w ręku, może patrzysz na komputer, na telewizor, słuchasz tego komentarza i może przeżywasz jakąś noc, jakiś mrok, jakieś cierpienie, jakiś smutek. To Jezus chce ci powiedzieć, to się już za chwilę skończy. I Jezus mówi, jeżeli wytrwam przy Nim, w miłości, w wierności, to On zabierze mi ten smutek i przemieni to w niewymowną radość. Radość, która się już nigdy nie skończy. Po drugie, Jezus mówi, tak jak kobieta daje życie, tak chce nam powiedzieć, że ten smutek i to, co przeżywam, Ma owocować. Ma być też udziałem podzielenia się, że to ma z tego smutku, z tego doświadczenia może, którym teraz jesteś, masz się nim podzielić. Nie żeby kogoś obciążyć teraz swoją biedą i wylać całą gorycz, żeby kogoś przybić, ale może to twoje doświadczenie, może jakiegoś trudu, ale przeżywanego w wierze, w zaufaniu Panu Bogu, ma być jakimś świadectwem. Ma być momentem, że ktoś się narodzi, że kimś narodzi się jakaś nadzieja. Mamy wielokrotnie takich ludzi, których spotykamy, których życie nie rozpieszcza, najogólniej mówiąc. I to doświadczenie, to świadectwo rodzi we mnie wiarę. Wiarę, która nie jest czymś tylko teoretycznym, ale jest doświadczeniem, że nawet w doświadczeniu jakiegoś zewnętrznego i wewnętrznego smutku, jakim jest choroba, czasem jest jakieś zło bardzo konkretne, jakiś grzech, jakiś nałóg, jakieś zniewolenie. Kiedy jestem w tym wszystkim wiernym Panu Bogu, to taka postawa, takie doświadczenie zawsze owocuje narodzinami wiary w życiu kogoś drugiego. Tak jak kobieta krzycząca, nie wiedząca, co się dzieje, w okropnych bólach, ale wie, za chwilę z tego bólu narodzi się nowe życie, piękne życie, które będzie radością twojego życia. I tak może trzeba popatrzeć na moje życie, może nie wytrzymuję, już nie daję rady. Ale za chwilę, kiedy popatrzysz wstecz i zobaczysz, co z tego się narodziło, to pewnie też wielu z was by mogło powiedzieć, nie zamieniłbym się na nic innego. Dziękuję za to, co rodziło się w bólach. Nie bójmy się więc takich doświadczeń i szukajmy w tym wszystkim pociechy od prawdziwego pocieszyciela, dobrego słowa Ewangelii, od prawdziwego głosiciela, od dawcy wszelkiego dobra i radości, i pokoju, i miłości, czyli Jezusa Chrystusa, który żyje, który pokonał śmierć, pokonał grzech. Jest w swoim Kościele, jest między nami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.